Witam. Dzisiaj ten recap z 11 września, więc tak, dzisiaj mamy dzisiaj dwa trady wzięte. Jeden tutaj na S&P, który jest wygrany, jak widzimy, a drugi na Nasdaqu, który jest na 0, który jest po prostu też głupim błędem, to wam zaraz powiem. Instagram, TikTok w opisie, wbijajcie, macie tam dowody na to, że te trady biorę i w ogóle wszystko fajnie, tak? Dzisiaj jestem na plus, jak mówiłem. Zobaczymy sobie, czemu w ogóle wziąłem te trady, to tak, ogólnie cały czas był trend do góry po prostu. O 8:30 były newsy, zrobiło się takie gówno w dół, zabierało wszystkie low resistance lowy i po prostu cena od tego odbiła, bo dużo confluence'ów ogólnie, co zapowiadało, że cena pójdzie w dół. Więc tak, poczekałem na retracement, który był tutaj, trochę to trwało w sumie. Dopiero jak było makro, to wszedłem. Widzimy, tutaj na początku się robiło SMT, Nasdaq był to o wiele niżej, S&P był gdzieś tutaj i nie dotykało tego, a potem dotknęło tego lowa. No i trochę było gorzej z tym, tym bardziej, że Nasdaq tutaj nie wziął czegoś, to wziął S&P. Z czym to było? To był ten to high i S&P go już dawno chyba wzięło. Czy to było odwrotnie w ogóle? Czekajcie. A jeszcze pamiętam szczerze, <laughs> kurde. Już wywalone w to. Raczej to nic nie ma do tego, dobra. Więc to jest pierwszy tak trade. Mówię, że tutaj te wziął te liquidity, od niego odbiło. Więc już jak chciałem potwierdzenia, czy faktycznie to będzie, więc poczekałem na jakieś confluency, trochę ich tutaj było. I po prostu jak było break of structure na 5 minutówce, to sobie tutaj wszedłem podczas tego przełamywania struktury. Tutaj wszedłem, to sobie mogę tak, może trochę tak bezsensownie gadać coś, ale zmęczony jestem, więc przepraszam. Stop lossa dałem, nie będę go stop lossa tak pewien, więc dałem małego stop lossa, który po prostu tutaj tu zrobił się fair value gap i tutaj na końcu tego fair value gapa, chociaż próbuję tak nie robić, ale no taki stop loss byłby dosyć duży i mi nie pasował, chociaż mogę takiego zrobić. Ale no cena była w swoim piku w tym momencie, więc nie miałem żadnego liquidity ani nic do zebrania, więc tak naprawdę cena mogła w każdym momencie odbić czy coś, więc ja nie chciałem ryzykować. I co?
Moja strategia jest taka, jeśli chodzi o te takie ceny w swoim piku, no to po prostu biorę, sprzedaję tam, gdzie cena jest w jakimś tam równym momencie, czyli to jest 570, to jest 580, taki maksymalnie mam na 6600. W sumie zaraz cena ubije, w sensie weźmie, jak widzimy. Czy widzicie, gdzie cena pójdzie, to jest najważniejsze, chociaż trochę zwaliłem. Już wam mówię. A więc tak, no sobie szła, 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 dosyć wolno, ale szła. No i co, tutaj już weszło mój pierwszy take profit i nie sprzedałem, no bo nie wiem, cena tak szła w dół, miałem lowa chyba gdzieś, no nie wiem. No dobra, no trzymam po prostu dalej. Żeby zobaczyć taki nie fajny candlestick w dół, to bym wyszedł. No i zobaczyłem takiego fajnego candlesticka w dół. Taki jeden, po taki drugi. To wtedy dopiero to sprzedałem połowę pozycji. I to jest punktów, już wam mówię, 10, ale na pół to jest 5 punktów, to sprzedane. I potem zrobiłeś takie coś, cyk, cyk, złamało strukturę w dół. I ja się przestraszyłem, no przez to, że była cena w swoim piku i nie wiedziałem, co robić, tym bardziej, że na Nasdaqu to z tym tu high'em było SMT takie ogromne, więc cena tak naprawdę, tym bardziej, że tutaj, tu wszedłem, kiedy tu wszedłem, chwilę po tym, nie wiem, czemu tu wszedłem, stwierdziłem, że skoro S&P w swoim piku i zawsze do góry, to będzie chciał nadgonić. I do tego wszedłem, ale tu wszedłem, może też to tym razem opowiem, bo to szybki trade, tutaj wszedłem, to po prostu pod tym tutaj lowem, cena tu weszła, tutaj gdzieś tutaj, jak cena była gdzieś tutaj, potem tutaj wyszło do góry, w ogóle idealny stop loss, jak widzimy, idealny. Tutaj cena do góry, tutaj jak była gdzieś tutaj, to się bałem i dałem stop lossa miejsce entry i cena mi weszła tutaj i to byłem na zero, tak? Dosłownie jestem na zero z tym, więc tyle z tego trade'a w sumie. To taka trochę głupota, nie? Nie wiem, czemu tak stwierdziłem, żeby to wziąć. No i co? Tutaj, no się przestraszyłem, to sprzedałem resztę pozycji przez to, widzimy, trochę zwaliłem, bo cena tu idzie coraz wyżej i chyba zaraz będzie, no bo bardzo blisko, żeby mój full take profit wziąć, który był ogromny ogólnie. Ile było procent? 0,60. A więc no szkoda, że nie trzymałem trochę dłużej, mógłbym chociaż, nie wiem, do tego momentu i nie bym wyszedł czy coś. No i no co, przestraszyłem się, bo nie byłem tylko tak aż w 100% pewien, więc no co, szkoda, nie? Więc tym pokażę wam kolejne punkty i to będzie tyle. 8, 4 też na pół to jest 4, 2, więc łącznie tu jest 5, 4, 2, no 5, 9, 2 punktów. Więc no tyle, nie? Tyle na dzisiaj. Jestem dzisiaj na plus, wszystko spoko, ta, wszystko co powiedziałem, co było trzeba, ta. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie, wszystkiego dobrego i cześć.